Joe Monster publikuje artykuł Wojownicy Maryi zagrzewają się do boju. No, obleciało to różne media, takie lewicowe, ale ja bym chciał Państwu pokazać, jak się odbywało na Orlen Arena w Płocku, jak się odbywał zjazd formacji założonej przez jednego księdza, karatekę, który dostał objawień w Medjugorje i wstąpił do klasztoru, jest salezjaninem i on właśnie wojowników Maryi prowadzi. Proszę Państwa, uważam, że tego typu zachowanie nie jest niewinnym zachowaniem, że tego typu zachowań warto by unikać. Najpierw ta formacja nazywała się, że Only for Men, tylko dla mężczyzn, a dziś to są Wojownicy Maryi, formacja niemal umundurowana, koszulki specyficzne, tam motywy mieczy, szabli. To mniej więcej przypomina początki Azowa na wschodzie Ukrainy. Ten klub Metalist Charkiw, tak, ten kibicowski klub chuligański stał się, proszę Państwa, batalionem Azow. <clears throat> No, przypomina to, naprawdę przypomina to lata 30. Tamtego stulecia w Niemczech. To też się wszystko zaczynało niewinnie, ale tego typu gesty, fanatyzm. Nie możemy myśleć, że ta wielka akcja to jest tak po nic. Nie możemy w ten sposób myśleć, bo zostaniemy boleśnie zaskoczeni. Pan Bąkiewicz też nam roty wymyśla jakieś, też rozmodlony strasznie, a formacja niemal zmilitaryzowana. To jak ktoś analizował, jak powstawał Azow, to dosłownie w ten sposób. Dziś siedzimy, proszę Państwa, na beczce prochu. Gdybyśmy mieli normalne relacje z naszymi sąsiadami, szczególnie z Rosją, Białorusią, to ja, proszę Państwa, być może nawet bym się zapisał do tego. Ale dziś tego nie akceptuję. Proszę Państwa, to jest strona, na której występuje pan Dominik, ksiądz Dominik Chmielewski, właśnie ten karateka od objawień w Medjugorje. I kuświętości.pl, www.kuświętości.pl, a symbolem tej strony jest, proszę Państwa, facet, jakiś wojownik z włócznią i tarczą. Oczywiście włócznia służy do przebijania ludzi, a ten tutaj, proszę Państwa, z takiej średniowiecznej procą wymachuje. To jak będą jakieś zamieszki, po których Morawiecki wprowadzi stan wojenny, no to może nad takimi procami będą się posługiwać. Proszę Państwa, To jest oksymoron, to się ma jak pięść do nosa. Nie ma czegoś takiego jak walka o pokój. Walka to walka. Nie odważyłbym się też walczyć o pokój. No, o pokój się zabiega w sposób pokojowy, a nie takimi wrzutkami. Boję się, że ci młodzi mężczyźni, ja rozumiem, w pewnym wieku szuka się Boga, rozmawia się z Bogiem, ja to wszystko znam, proszę Państwa, ja to przechodziłem, ale ktoś taki jak no, ksiądz, biskupi, czyli opiekunowie duchowi, proszę Państwa, to nie są głupi ludzie. Oni doskonale wiedzą, co tutaj się święci. A zmierzam do tego, że Bogu Rodzicę śpiewali rycerze przed bitwą, tak? Przed bitwą. To, co Państwo słyszeli z Orlen Arena, to była Bogu Rodzica. Znana szkoła podstawowa, wiadomo, pieśń, którą śpiewali rycerze przed bitwą. Czy tu jakaś bitwa się zapowiada, czy co? Też oczywiście nie mam do końca pewności, czy to tak było, proszę Państwa, że przed bitwą rycerze śpiewali Bogu Rodzicę. Ja nie mam tej pewności. Ja rozumiem, że tak pisali kronikarze, ówcześni dziennikarze, ale może ówcześni dziennikarze, kronikarze tak samo prawdę podawali, jak obecni kronikarze, czyli dziennikarze prawdę nam podają. Niekoniecznie, proszę Państwa, musimy, proszę księdza biskupa, pieśń Bogu Rodzica utożsamiać, i tu też namawiam historyków do powściągliwości, musimy utożsamiać z jakąś przedbitewną sytuacją. Może to ktoś wymyślił, proszę Państwa, w XIX wieku, a tego wcale nie było. Także koledzy z wojowników Maryi, zastanówcie się, że dziwna symbolika was prowadzi. Te miecze, szable, to co to w ogóle jest? Włócznie, dzidy, walka. Do czego to nas doprowadzi? A może ktoś... Czy wy się zastanowicie, że ktoś może wasz wizerunek wykorzystać? Ten sfanatyzowany wizerunek? Ktoś później, jakiś ksiądz, który się nie będzie zgadzał z papieżem Franciszkiem, powie: jesteśmy gotowi na walkę z szatanem Putinem. I nawet nie będziecie mieli na to wpływu. Trzeba się zastanowić, w jakich ceremoniach się bierze udział. Bo to nie ma nic wspólnego z wiarą. To nie ma nic wspólnego z wiarą. Chrystus był pacyfistą.